Herbata Goodwill. Oryginalny smak wschodu, ulubiony na zachodzie.
Losy Teletomboli można kupić w kasach PKP, na poczcie, w biurach turystycznych, kioskach ruchu i w ulicznych punktach sprzedaży.
Casio G-Shock zwyciężył w morderczym rajdzie Paryż-Dakar. Wewnętrzny system tłumienia drgań sprawia, że jest to diabelnie wytrzymały sprzęt. Pot. Piasek. 9000 kilometrów wstrząsów i uderzeń. Casio G-Shock wygrał. Poszukaj go na własną rękę.
Rowenta Vapoparat. Żelazko na parę ze stałym nawilżaniem, z natryskiem i regulacją parowania do każdej tkaniny. Z łatwym do wyjmowania zbiornikiem, a bez zbiornika do wygodnego prasowania na sucho. Żelazko na parę firmy Rowenta.
Pomyśl o golarce, którą przyjemnie wziąć do ręki. Bezprzewodowej, z platynowaną folią okrywającą ostrza, po to, by delikatnie i dokładnie golić całą twarz. O maszynce, którą można przystrzyc wąsy. Pomyśl o mikroprocesorze informującym o stanie baterii. Wyobraź sobie, albo otwórz szeroko oczy i przyjrzyj się nowej maszynce do golenia Braun 1, 2, 3. Braun. Życie stało się prostsze.
Piękno według mnie? To przede wszystkim piękne włosy. Dlatego wybrałam Elseve. Elseve firmy L'Oreal to łagodny szampon, który wspaniale pielęgnuje moje włosy.
Dzień po dniu szampony Elseve przynoszą dobroczynną moc każdym włosom. Energia witamin. Siła protein. Połysk żożoby. Szampony i odżywka Elseve firmy L'Oreal. Pielęgnacja i piękno dzień po dniu.